Czy można zrobić recenzję filmu Top Gun 2 Maverick bez zdradzania fabuły? Oczywiście, że tak. 36 lat czekaliśmy na kontynuację przygód Mavericka i ekipy. W sumie nie ekipy, bo zaledwie Tom Cruise, a także Val Kilmer, czyli Iceman, powracają. Poza tym nikt więcej się ze starej ekipy nie pojawia. Tydzień temu odświeżyłem sobie jedynkę, stwierdziłem, ok, żeby być na bieżąco i muszę przyznać, że to wszystko, czego chciałem, dostałem. Spokojnie, nie będę zdradzał fabuły. W filmie dostajemy tak naprawdę to, co powinno być dla starszych widzów, no jak ja, którzy pamiętają jedynkę. Co prawda nie widziałem go w kinach, no bo miałem wtedy dopiero 7 lat, no ale rzeczywiście pamiętam go z DVD, z VHS-ów i z wielu wyświetleń w telewizorni. Na początek mamy niemalże ten sam montaż co w jedynce, czyli pokazywane są lotniskowce, samoloty, jak to startuje. No jest ta niesamowita piosenka oczywiście Kenny Logginsa, Danger Zone, która była wielkim hitem przy okazji jedynki. Tutaj również się pojawia. I tak naprawdę mamy tę nutkę nostalgii dla takich widzów jak ja, ale też dla nowych widzów to naprawdę będzie dosyć fajne doświadczenie, ponieważ dla mnie pewne rzeczy są podomykane. Jest parę wątków z pierwszej części, które się pojawiają. Niektóre są bardzo oczywiste, a niektóre nie i wszystkie one się tu jakoś pojawiają. Kilka jest dopiętych i na podstawie również nich jest stworzona fabuła.
Co?
Bo rzeczywiście minęło 36 lat. To nie jest to, że komputerowo go robili czy coś. Nie, nie, spokojnie. Tom Cruise jest stary. Starszy, no wiadomo, że Tom Cruise to jest młodziak i wydał mnóstwo pieniędzy na siebie, no ale nie o to chodzi. Maverick minęło 36 lat i cały czas rzeczywiście on jest pilotem samolotów, cały czas oblatuje. Naprawdę do kwestii samolotów za chwilę przejdziemy, bo to jest naprawdę kosmos. Więc jeżeli chodzi o fabułę, wątki mi się bardzo podobają. Jennifer Connelly jako córka admirała, o której było w pierwszej części, pojawia się w tymże filmie jak najbardziej. Nie pojawiają się niestety ani Kelly McGillis, ani Meg Ryan. Tutaj możesz zobaczyć obie te panie. Nie ma sprecyzowanego. Co prawda wątek rodziny Meg Ryan, czyli Goose'a, granego przez Anthony'ego Edwardsa, pojawia się w tym filmie, ale o Kelly McGillis nie ma ani słowa, nie ma wspomnianego nic, mimo że zarówno jak i jedna, jak i druga pani cały czas kręcą filmy, więc
Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się.
taki był pomysł, mimo że scenariusz troszeczkę się zmieniał, bo kiedy w 2000 roku Tom Cruise powiedział, robimy dwójkę, tak, 22 lata temu, później scenariusze były różnego rodzaju, kiedy Christopher McQuarrie stwierdził, że w 2010 robimy film, to Maverick miał być tylko tak naprawdę postacią drugo-trzecioplanową, ale okazało się, że nie, jednak oczywiście Tom Cruise się w to wszystko wmieszał, więc musi być większy, mocniejszy, porządny film i Maverick jak najbardziej musi rządzić. Fabularnie podoba mi się właśnie, tak jak już mówiłem, że jest ta nutka nostalgii, dostaniemy to, jest to automatycznie zaktualizowane do czasów współczesnych, ale jest to zrobione dobrze, super, świetnie. Popatrzcie, ja film obejrzałem wczoraj, a cały czas jestem naładowany, cały czas jest moc, bo tak naprawdę to jest ten film. Nie wymagaj niczego wielkiego. To jest dobry popcorniak, fajne kino akcji i to wszystko. Dziękuję bardzo. Nie wymagamy nie wiadomo czego, ale to, co otrzymujemy, jak najbardziej się spisuje, bo fabularnie film daje radę. Jak już mówiłem, mamy stare wątki domknięte, mamy mnóstwo nowych i to jest wszystko w tym dobre. Jeżeli chodzi o samoloty, To naprawdę tutaj jest niesamowita sprawa, bo piloci głównie latają w F-18 i Tom Cruise zażądał, mogę wrócić do kręcenia filmu, ale pod jednym warunkiem. Nie będzie żadnego CGI, żadnych komputerowo generowanych efektów, wszystko robimy na żywo. I wszystko, prawie wszystko, bo okazało się, że niestety F-14, które pojawia się w tym filmie przynajmniej przez chwilę, nie można niestety nim polatać, bo kilka lat temu armia wycofała je z użycia całkowicie, poszły na złom i ich nie ma. Jak będziesz oglądać akcję w F-14, to kokpit, to wiadomo, to już jest studio, ale jeżeli chodzi o resztę z zewnątrz, to było robione właśnie komputerowo, no bo niestety nie było innej takiej możliwości. A jeżeli chodzi o samoloty, to wszystko, co widzisz, to się działo naprawdę. Tom Cruise, no wiadomo, on jest oprócz tego, że gwiazdą tego filmu, to jest jednym z producentów, wziął wszystkich członków latających tejże ekipy na 3-miesięczne szkolenie. Tak, stwierdzono, macie się udać, macie trenować, macie być przyzwyczajeni do tego, że będzie przeciążenie. Kilka rzeczywiście G dają radę. W jednej scenie Maverick wyciąga 10 G. Nie wiem, czy to jest możliwe, jeżeli wiesz, to daj mi znać, ale to naprawdę jest hardkorowo. Wszystko to, co będziesz widzieć, to jest jak najbardziej robione w filmie. Do tego stopnia, że kiedy latali już samolotami, był problem, ponieważ kamery były włożone do kokpitu, sami musieli aktorzy zadbać o dźwięk, o swoją charakteryzację, o oświetlenie, o to, żeby kamera była odpowiednio umiejscowiona, wszystko. Dopiero kiedy to nagrali, a reżyser sobie siedział na dole, patrzył, jak oni latają, dopiero kiedy już nakręcono, co miało być, nakręcili, co miało być nakręcone, wylądowali do reżysera, on to przejrzał, okej, albo jest w porządku, albo kręcimy jeszcze raz, bo się nie udało. I tak to rzeczywiście wyglądało. No to jest mega produkcja, jak już mówię. Tom Cruise, no to już nieraz udowodnił, że to jest gwiazda większa niż życie, osobowość kosmiczna. Akurat do tego filmu to pasuje bardzo, bardzo dobrze. Nie powiem Ci dlaczego, ale będziesz wiedzieć, oglądając ten film, już na początku się dowiesz, na początku się przekonasz. I muszę przyznać, że jak najbardziej to wygląda wiarygodnie i uwierz mi, sceny, kiedy jesteśmy z Maverickiem, z Roosterem czy innymi postaciami z Phoenix, jesteśmy w kokpicie, robią naprawdę wrażenie. Naprawdę bardzo robią wrażenie. Widać, że postarali się, ażebyśmy otrzymali niemalże czujesz się jak w symulatorze. No oczywiście na szczęście nie ma tych przeciążeń, więc jest wszystko w porządku, ale muszę przyznać, że bardzo, naprawdę to jest najmocniejsza część tego filmu i no tak miało być od zawsze. Taki był przynajmniej pomysł na ten film, więc bardzo mi się to podoba i muszę przyznać, że warto było poczekać 3 lata, tak, bo swoją premierę oryginalny film miał mieć w 2019 roku, później już przekładano, przekładano, bo jedna rzecz, bo druga, bo pandemia i tak dalej. W końcu 3 lata później film dotarł do kin i bardzo mnie to cieszy, mimo że tak naprawdę jeżeli chodzi o obsadę, no mówiłem już, że ani Meg Ryan, ani Kelly McGillis nie wracają. Tylko i wyłącznie z obsady oryginalnego filmu pojawia się Tom Cruise w roli Mavericka i Val Kilmer oczywiście w roli Icemana. I tutaj miałem zagwozdkę, ponieważ zastanawiałem się, jak wybrną z Valem Kilmerem. Chodzi mi o to, że aktor w tym momencie jest chory i cierpi na raka krtani, więc zastanawiałem się, jak oni to ograją, jak oni to wymyślą i muszę przyznać naprawdę, że 10 na 10, jeżeli chodzi, jak wymyślili sposób na Icemana Kazinskiego.
Bo rzeczywiście to, jak oni scenariuszowo to poukładali, to dla mnie jest coś pięknego. Wkłada dużo Val Kilmer w tenże film. No, widać, że kosztowało go to, no bo aktor grający z rakiem krtani, nie muszę nikomu chyba tłumaczyć, jak batalia z rakiem wygląda, więc jest naprawdę rzeczywiście hardkorowo, ale to, jak Val Kilmer się tutaj pokazał, piękna po prostu sprawa, naprawdę piękna, także za to jest 10 na 10. Jestem bardzo zadowolony, że wymyślili, że sprawili, ok, proszę bardzo, Val, mamy pomysł, wracasz i będzie rzeczywiście rewelacyjnie. Jak mówimy Top Gun, to oprócz tego, że mamy oczywiście samoloty, to jest również świetna muzyka i tutaj za tęże był odpowiedzialny Hans Zimmer i no proszę bardzo, no muszę powiedzieć, że jest świetnie, no wiem, że to są niby wyświechtane frazy, o jest kosmiczny, jest świetnie, jest super, jest bardzo dobrze. No nie będę tego rozkładał na poszczególne sceny, bo akurat ta recenzja nie będzie aż taka długa. Widziałem już recenzje dłuższe niż filmy, ale ta nie będzie aż taka długa. Ale muszę przyznać, że zarówno Hans Zimmer, no mam oczywiście Kenny Logginsa na początku, tam Loggins, jak to woli, ten Danger Zone, ale za piosenkę tytułową, piosenkę promocyjną, promującą tenże film, odpowiedzialna była Lady Gaga. Więc rzeczywiście pojawia się ona już na samym końcu i to wszystko współgra. To jest oczywiście najważniejsze jak dla mnie, bo kiedy idę obejrzeć taki film jak Top Gun, to mam pewne oczekiwania. Muszą być samoloty, musi być świetna muzyka, no już mówiłem wcześniej, to do czego mnie przyzwyczaili i dużo akcji. A tejże, o ja cię kręcę, tej naprawdę jest taka ilość, że można byłoby obdzielić 85 tysięcy filmów Patryka Vegi i by jeszcze zostało. Mógłby jeszcze spokojnie nakręcić serial dla TVP i pewnie jakiś film na Facebooka by rzucił i jeszcze by zostało, ale film jest dobry. Aktorsko oczywiście, że tak, zgrywa się jak najbardziej. W ogóle obsada, no. W jednym z epizodów występuje Ed Harris. No nikomu chyba nie trzeba przedstawiać tego dżentelmena, a rzeczywiście aktor jest pierwsza klasa, a już miał możliwość pracować przy kosmicznych samolotowych filmach, no chociażby Apollo 13, to nie trzeba więcej powtarzać, no wiadomo, Twierdza i tak dalej, i tak dalej. Po prostu aktor wyśmienity, aktor bardzo dobry. Tutaj wszyscy, bez wyjątku, bo czy to Miles Teller, czy Cruise, czy Jennifer Connelly dają radę i rzeczywiście pokazali, jest super. No o Valu Kilmerze już mówiłem, że jest bardzo dobry. Dlatego dla mnie ten film był zaskoczeniem, to znaczy spodziewałem się, że będzie to kino ciekawe. Słyszałem, że w Cannes, bo tam właśnie była jego oficjalna premiera, bo wcześniej prapremiera była na jednym z lotniskowców, na tym, którym kręcono scenę do tego filmu i słyszałem, że właśnie ma film dobre opinie, dlatego ja daję 9 na 10.
Co? Co? Co?
Tak, według mnie ten film, o ile jedynka to jest świetny znak czasu, świetna łatka, tutaj w ogóle gdzieś pojawi się recenzja jedynki, możesz zobaczyć, to dwójka jest jeszcze lepsza. Bo naprawdę bardzo dobrze to zaktualizowali, wątki, które były otwarte, podomykali, kilka wymyślili, ale w taki sposób, że to się wszystko bardzo ładnie zazębia, sprawia, że otrzymujemy dobre, koherentne kino akcji. Kino akcji, pamiętaj, dziewiątka za kino akcji, nie porównuj tego na przykład ze Skazanymi na Shawshank, Forrestem Gumpem, czy chociażby Ojcem Chrzestnym. To są spokojnie innego rodzaju, inne gatunki filmowe, więc to akurat jakoś się nie łączy, ale jeżeli kochasz, no może nie Toma Cruise'a, bo akurat nie o to chodzi, Ale jeżeli lubisz Top Gun, tutaj widzisz, jedyneczka jest. Jeżeli lubisz kino akcji, no to oczywiście, że jest oko, jest kilka rzeczy przegiętych, może nie aż tak bardzo, chociażby jak we Wściekłych i Szybkich i Szybkich i Wściekłych. Dokładnie wiesz, o co chodzi w tej serii z Dieselem, ale muszę przyznać, że jeżeli lubisz kino akcji, jeżeli podobają ci się, no można powiedzieć teledyskowo zrobione filmy, a na dodatek, jeżeli widziałeś jedynkę i będziesz oglądać albo oglądała i znajdziesz sobie, a proszę bardzo, to jest ta scena, którą ja kojarzę, ona jest bardzo ładnie zaktualizowana, jest nowe ujęcie, nowa perspektywa, to wszystko w tym filmie jest. No nawiązując, można by powiedzieć, tak, Tom Cruise w tym filmie jeździ motorem Kawasaki Ninja z 99 roku, ponieważ w oryginale jeździł motorem Kawasaki Ninja bodajże z 1985 roku, więc jest oczywiście ukłon, no, pojawia się słynna, słynna kurtka, nawet chyba ją tutaj widać, więc jakoś tak to jest, także obejrzyj. Jeżeli lubisz kino akcji, to ten film to jest pozycja obowiązkowa w tym roku, zdecydowanie. A jeżeli znasz kogoś, kto równie jak ty kocha kino akcji, to udostępnij mu tę recenzję właśnie teraz. Czasami tak jest, że obejrzymy kontynuację i stwierdzimy, ok, historia jest zamknięta, my już więcej nie chcemy. Dziękuję bardzo, koniec, kropka. No ale coś się obawiam, że jeżeli włoska firma Mamona, Casucci i Szmal będzie się zgadzać, to producenci stwierdzą, Tom, co powiesz, żebyśmy nie czekali kolejnych 36 lat, tylko żebyśmy szybciej nakręcili Mavericka 3, Top Gun 3, jakoś tak. No coś się obawiam, że no niestety tak to może być. A jeżeli lubisz kino akcji, to sprawdź tę listę, bo tutaj recenzji takowych filmów jest całe mnóstwo.